Gliwice, dawniej Gleiwitz, to miasto na zachodnim krańcu aglomeracji górnośląskiej. Na północ i północny zachód od Gliwic rozciągały się w promieniu 60 mil wszystkie wioski i miasteczka, z których Ślązacy wyruszali w XIX wieku do Teksasu. Od roku 1846 Gliwice były połączone linią Kolei Górnośląskich, biegnącą przez Toszek, Strzelce Opolskie, Opole, Wrocław aż do Berlina. To właśnie tą linią kolejową Ślązacy wyruszali do portów w Bremie lub Hamburgu, aby popłynąć do Ameryki. W historii świata Gliwice kojarzone są przede wszystkim z nazistowską prowokacją z 31 sierpnia 1939 roku, która miała usprawiedliwiać atak hitlerowskich Niemiec na Polskę i rozpoczęcie wydarzeń otwierających II wojnę światową. Kiedy na początku XXI wieku terroryści zaatakowali Stany Zjednoczone, uderzając m.in. w Nowy Jork, w gazecie, która dziś obchodzi stulecie, The New Yorker, jako komentarz do tego bestialskiego ataku pojawił się wiersz Adama Zagajewskiego, polskiego poety, który młodość spędził w Gliwicach, a przez wiele lat był profesorem literatury na Uniwersytecie w Houston. Wiersz Spróbuj opiewać okaleczony świat znalazł się również w antologii na stulecie New Yorkera. Sąsiadem Adama Zagajewskiego w czasach, gdy mieszkał w Gliwicach, był słynny aktor Wojciech Pszoniak, jeden z ulubionych aktorów Andrzeja Wajdy. W 2000 roku Wajda otrzymał Oscara za całokształt twórczości. W czasach komunistycznych, gdy wiele osób doświadczało represji politycznych w Polsce, Adam Zagajewski i Wojciech Pszoniak wyemigrowali do Paryża. Emigracja polityczna była stałym elementem historii Polski od czasów napoleońskich aż do upadku muru berlińskiego. Po II wojnie światowej, kiedy zmieniły się granice Polski, cały teren Górnego Śląska, z którego emigrowali Ślązacy, znalazł się w granicach państwa polskiego. Pomimo komunistycznej cenzury, przez wiele lat, gdy Polska była zależna od Związku Radzieckiego, Kościół katolicki na Śląsku stał się strażnikiem pamięci o Ślązakach, którzy wyemigrowali do Ameryki, a zwłaszcza do Teksasu. W kościołach w Toszku, Płużnicy Wielkiej, Strzelcach Opolskich, Centawie, Jemielnicy, Chechle i Poniszowicach co jakiś czas przypominano historię Ślązaków, którzy wyruszyli za ocean.
Wraz z odzyskaniem wolności po roku 1989 historia emigracji ze Śląska do Teksasu stała się częścią zarówno historii regionalnej, jak i powszechnej. Ważnym strażnikiem tej pamięci był biskup Alfons Nossol z Opola, dla którego kluczowym miejscem historycznym był Kamień Śląski, skąd pochodził słynny dominikanin święty Jacek. Z tej miejscowości również wyruszali Ślązacy do Teksasu. Od momentu powstania naszej szkoły w 2003 roku historia lokalna jest jedną z fundamentalnych wartości, które chcemy przekazywać naszym uczniom. Wielowieś, miejscowość oddalona o 30 mil od Gliwic, to miejsce niezwykłe. Stąd również wyruszali do Ameryki Ślązacy. To także rodzinne strony Edith Stein, patronki naszej szkoły. W Wielowsi zachował się jeden z najstarszych żydowskich cmentarzy na Śląsku, na którym spoczywają przodkowie Edith Stein. 1 października 1999 roku papież Jan Paweł II ogłosił świętą Edith Stein, wychowaną na Śląsku, patronką Europy. Losy jej przodków przecinały się z historią śląskich Teksańczyków. Kilka kroków dzieli kościół w Wielowsi od zachowanej, choć bardzo zniszczonej synagogi. Fakt, że po tragedii Nocy Kryształowej w 1938 roku, gdy naziści spalili większość śląskich synagog, ta w Wielowsi przetrwała. Ma symboliczne znaczenie dla pamięci o losach mieszkańców Górnego Śląska. Podróżując i poznając losy mieszkańców Górnego Śląska, uświadamiamy sobie, jak ważny jest pokój na świecie oraz jak wielkie znaczenie mają życzliwość i dobroć w naszym życiu. Losy śląskich Teksańczyków to niezwykła opowieść o sile charakteru i harcie ducha ludzi, którzy w obliczu trudności, głodu, zarazy, biedy nie poddali się, lecz solidarnie wyruszyli w poszukiwaniu nowego, szczęśliwego miejsca. Niech Bóg błogosławi wszystkim potomkom tych dzielnych ludzi, dla których rodzina była wartością fundamentalną i którzy, aby ją zachować oraz rozwijać, wyruszyli w daleki, a dziś już dobrze znany, nowy teksański świat.